Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Sobota, sobota, samochód umyty, trawa w ogrodzie skoszona. Ciepło się zrobiło, bardzo ładna pogoda jest u nas w Szkocji teraz, w Fifie w każdym bądź razie. Także przyjemnie, także można troszeczkę rzeczy porobić. No okres między, że tak powiem, kontraktami zazwyczaj jest dla mnie, no może nie zazwyczaj, bo w przeciągu ostatniego roku to ja miałem kontrakt na wiele miesięcy podpisany, więc nie miałem tego, że tak powiem, problemu. No ale teraz, no, jak skończyłem tą pracę dla Noka, no to zacząć trzeba było szukać kolejnej roboty. Bo nie wiem, czy tutaj wszyscy wiedzą, ja pracuję na morzu generalnie jako tak zwany freelancer, tak? Czyli osoba, która jest samozatrudniona, że tak powiem. Ja szukam firmy, tudzież inne firmy szukają na przykład kogoś do pracy i ja po prostu, oni przedstawiają mi warunki i ja na te warunki mogę się zgodzić albo mogę się nie zgodzić. I po prostu podejmuję się pracy jako jednoosobowa firma, tak? Czyli ja podpisuję z firmą kontrakt i idę do pracy na statek czy na platformę wiertniczą i tak dalej. Tam wykonuję swoją pracę i za tą pracę mam oczywiście płacone i tyle. I później na przykład wracam do domu i szukam kolejnej pracy. No, przez ostatni rok pracowałem dla agencji morskiej, dla Noka i wykonywałem im pracę. Rok wcześniej pracowałem dla Norwegów, dla Solstada. To też miałem spokój praktycznie na rok, tak? No a teraz trzeba było szukać pracy. No i znalazłem pracę. Znalazłem pracę dla międzynarodowej firmy, agencji morskiej, dosyć znanej. Nie chcę tutaj wymieniać nazw, bo nie ma po co reklamować czy nie reklamować, no nieistotne. W każdym razie praca zaczyna się w Norwegii, kończyła się w Wielkiej Brytanii na 4 tygodnie. No to dobra, okej, super, za tydzień mam podpisać umowę. Znaczy w następnym, w nowym tygodniu ta umowa ma do mnie przyjść i tak dalej.
No ale na drugi dzień odezwała się kolejna firma. I na drugi dzień odezwała się kolejna firma. Jak przez 2 tygodnie nic nie było, tak, ugadałem się z pewną firmą, znaczy to nie jest jeszcze, kontrakt nie został podpisany teoretycznie, tak? Czyli w sumie, no wiecie, no wszystko może się zdarzyć, tak? I to nie jest nieuczciwe. To jest normalne, tak się po prostu dzieje, że zanim podpiszesz kontrakt, no może się ktoś zjawić, kto ci zapłaci lepsze pieniądze, albo da ci na przykład kontrakt na dłuższy okres pracy, albo po prostu praca ci może na przykład bardziej odpowiadać, firma, miejsce pracy i tak dalej, i tak dalej. To jest tak naprawdę wiele czynników, które mogą wpłynąć na to, że ty jednak podejmiesz pracę w innej firmie. Nie jest to złe. Oczywiście, no, firma, z którą wcześniej już spekulowałeś na temat pracy, no może być niezadowolona, no bo oni muszą szukać kolejnej osoby. Fakt, znaczy plus dla mnie jest taki, że no jeszcze jest ponad 2 tygodnie, czyli oni znajdą sobie spokojnie kogoś na moje miejsce, tak myślę. No jest to duża firma, także oni mają bardzo dużo kontaktów, także myślę, że sobie znajdą. Ta kolejna firma jest firmą, dla której już pracowałem wcześniej. Jest to brytyjska firma. Wejście byłoby w Madeira chyba. I później byśmy płynęli do Danii, tam byłby refit robiony, bylibyśmy w stoczni, byśmy płynęli do Frederikshavn. Ale finansowo mniej więcej podobnie, także to nie jest kwestia finansowa. Tutaj, że tak powiem, bonusem. Bonusem jest to, że bym pracował dla tej firmy na nowym statku, który został wyprodukowany, no powiedzmy 4 lata temu. I ta firma prowadzi też, że tak powiem, ekspedycję na Antarktydę i to jest główny mój, że tak powiem, plan działania. Że pracując dla tej firmy po raz drugi mam kolejny krok do przodu do tego, żeby popłynąć na Antarktydę do pracy. A oni będą płynęli na Antarktydę w tym roku. I myślę, że to będzie listopad mniej więcej. Tak, myślę, że to będzie październik, koniec października, listopad. Czyli wtedy, kiedy się zaczyna lato na Antarktydzie. Powiedzmy, że to jest lato, tak? I byśmy wchodzili w Madeira i byśmy płynęli chyba do UK na chyba 8 dni czy coś takiego. I później z UK płyniemy do Danii, do Frederikshavn, gdzie już byłem. Oni tam mają swój shipyard tak zwany w porcie i tam <clears throat> byłby robiony jakiś tam refit i tak dalej.
No i tam byłby koniec, i tam byłby koniec. Czyli nie ma naukowców żadnych, nie ma nic, jest po prostu jest praca jest core crew, tak? Tak zwany, i praca byłaby na statku, który to później będzie płynął na Antarktydę. I crew change, znaczy kończył swój kontrakt bodajże w 15 września, coś takiego, w Danii. I to jest ten przede wszystkim plus, że mam kontrakt na 2 miesiące i pracuję dla firmy, która z dużym, no ze sporym, no 50 na 50 powiedzmy, tak, mogłaby mnie, że tak powiem, wziąć na Antarktydę, tu gdzieś mógłbym z nim płynąć z UK na Falklandy, albo z Falklandów przyprowadzać statek do UK, albo płynąć na Antarktydę. No coś, że tak powiem, wiecie, w tym rejonie, bo tam następują różne zmiany. Oni na różne okresy pływają na Antarktydę i tak dalej. Czasami pływają nawet dwa razy w roku. Także tak by to wyglądało. I to jest, że tak powiem, tak jak powiedziałem, no to jest horyzont, otwiera się dla mnie horyzont na to, żeby płynąć na Antarktydę i popracować dla nich dłużej. Firma, z którą miałem płynąć 16 i tak dalej, ta znana firma, że tak powiem, offshore'owa, no też jest dobra. Ja znam tam parę ludzi, znam tam, byłem rekomendowany tak naprawdę na jeden z ich, znaczy to nie jest ich statek, no, dla statku, dla dźwigu Harema, na którym pracują ludzie, z którymi wcześniej pracowałem, także no firma się sama do mnie odezwała. To jest też oczywiście duży plus i tak dalej. No ale mówię, no tutaj trzeba tak naprawdę teraz rozdzielić i to nie jest tak naprawdę czasami łatwe, bo chciałbym dla tej firmy popracować, bo agencja jest dobra, agencji można zaufać, zawsze płacą na czas, bardzo fajni ludzie tam pracują i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie pracowałem na Haremie, na jednym z największych dźwigów na świecie, morskich. Także to też jest doskonałe doświadczenie, jakby nie było. Tutaj nie ma dwóch słów. No trzeba wybrać tak naprawdę, gdzie bym chciał jechać. No i tutaj na Haremę jadę na 4 tygodnie. Po 4 tygodniach szukam pracy dalej. W tamtej firmie jadę na 2 miesiące, po 2 miesiącach szukam pracy z powrotem, ale otwierają mi się, jestem kilka kroków bliżej do wypłynięcia na Antarktydę, co było zawsze moim marzeniem. Zwłaszcza właśnie na statku badawczym, no bo to nie jest, wiecie, to nie jest prom, to nie jest cruiser, który sobie tam pływa z turystami, tylko to jest statek badawczy, ja mogę sobie zejść, pochodzić, przybić piątkę z pingwinami i tak dalej, wiecie, o co chodzi. No i jeszcze Falklandy, jeszcze stop w Brazylii, no dużo, dużo, dużo bonusów, że tak powiem, tak?
Bonusów nie tyle co finansowych, bo zarobki są normalne, tak? Ale bonusów, że aby być w pewnych miejscach, tak? W miejscach, w którym generalnie taka zwykły sobie przeciętny marynarz nie zawsze może być. O, w ten sposób. Także no mówię, zagwozdka, zagwozdka, jeszcze jutro będę myślał, w poniedziałek dostanę więcej informacji na temat tej, że tak powiem, antarktycznej firmy. Także będzie można tutaj, że tak powiem, jeszcze podejmować kolejne, kolejne, kolejne kroki. No niełatwa decyzja, niełatwa decyzja, bo tak jak mówię, jedna firma, którą sobie cenię, dla której już pracowałem, cenię sobie ludzi i tak dalej, i tak dalej. Druga firma, też sobie cenię ludzi, też dla nich pracowałem wcześniej. No i otwiera mi pewne możliwości na wypłynięcie na Antarktydę. Z kolei ta firma wcześniejsza, z którą już rozmawiałem, no też ma jakieś horyzonty, że można dla nich pracowałem na Karaibach, na Curaçao dla nich pracowałem, także no kurde, nie proste. No muszę sobie to chyba sam wszystko, że tak powiem, w głowie przekalkulować za i przeciw. Znaczy przeciw tutaj nic nie ma tak naprawdę, bo obydwie firmy są dobre, w obydwu firmach pracują super ludzie, w obydwu firmach są podobne pieniądze. No tylko jedna firma wyprzedza tym dłuższym kontraktem i perspektywą na Antarktydę. Z kolei kolejna firma może być perspektywą na Karaiby. No, muszę sobie to wszystko w głowie sam poukładać. Jest ciężko. Takie gadu gadu, gadu gadu, pitu pitu, bo musiałem się po prostu wygadać, bo ja muszę tą decyzję podjąć tak naprawdę. Tutaj nikt za mnie tej ciężkiej decyzji nie podejmie. Niby taka nie ciężka decyzja, niby bardzo prosta, ale tak naprawdę jeśli patrzysz w przyszłość i chcesz sobie ułożyć mniej więcej, gdzie byś chciał pojechać przez następne miesiące, czy na przykład następne najbliższe 2 lata, no to tak naprawdę nie jest to proste, bo nie chcesz pewnej firmy skreślić, żeby ona nie była zadowolona, że wybrałeś inną firmę. Także to też trzeba wybalansować, to też trzeba obrać priorytety, trzeba no, z tą firmą tak rozmawiać, żeby oni nie czuli się, że tak powiem, odtrąceni, bo ja nie chcę sobie palić mostów. Oczywiście, no, jeśli firma jest normalna, menadżerowie są normalni, no to mogą zrozumieć priorytety, że ktoś ma inne i tak dalej, ale mówię, to nie jest proste. To nie jest proste, a mostów palić nie wolno, zwłaszcza w tym sektorze, w którym ja pracuję, bo to jest tak naprawdę bardzo mały świat i tutaj bardzo dużo ludzi się wzajemnie zna, słyszało o tym, o tamtym i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj trzeba tak naprawdę bardzo delikatnie stąpać i No, nie być frajerem po prostu, nie być po prostu frajerem, starać się osiągnąć to, co się chce osiągnąć. Nie zawsze wszelkim kosztem, ale tak jak mówię, no tu trzeba balansować na cienkiej czerwonej linii. Na razie.